Zaprosiłam seniorów z powiatu płońskiego do Państwowego Zespołu Mazowsze. Będą mieli lekcję wokalu z solistą zespołu Mazowsze. Jak dowiedzieli się, że projekt, który zgłosiłam, został przyjęty, było bardzo duże poruszenie i bardzo duże zadowolenie.
W tej lekcji wokalnej podobał nam się sposób prowadzenia, no i podejście do samych seniorów, bo my byłyśmy stremowane bardzo. Jakoś tak się czułyśmy, że, że to taki zespół, to będziemy takie maluczkie przy nich, a tu się okazało zupełnie inaczej. <laughs> Świetna sprawa, naprawdę. Zamiast próby u siebie, dzisiaj byłyśmy na próbie tutaj, naprawdę. Dużo nam to dało. Takiej pewności siebie nabrałyśmy również, że coś tam potrafimy.
W ramach obchodzonego w tym roku dziewięćdziesięciolecia Banku Pekao S A przyznano dziewięćdziesiąt grantów na realizację autorskich projektów wolontariackich. Dzięki temu jesteśmy blisko społeczności lokalnej, realizując jako wolontariusze Banku Pekao S A projekty odpowiadające ich potrzebom. Byliśmy wraz z seniorami w Parku Arkadia, w parku romantycznym tak zwanym.
Zespół, który wybrał się dzisiaj na wycieczkę, po prostu przy okazji zobaczy te przybytki, które pozostały z dawnych czasów, bo nikt tu z nas nie był. To znaczy ja byłam, ale koleżanki nie były. Poszerzymy wiedzę, wiadomości nigdy za dużo.
Nasi seniorzy mają wycieczkę z przewodnikiem w pałacu w Nieborowie. Jestem wolontariuszką Banku Pekao S A, ponieważ lubię pomagać ludziom w różnym wieku, lubię rozmawiać, uwielbiam po prostu z nimi przebywać.
Nie spodziewałem się nawet takiej organizacji przez, przez państwa, gdzie zostałem potraktowany jak turysta w takim wieku jak ja i poczęstowany taką piękną wycieczką. I za to wam bardzo serdecznie dziękuję jako bankowi.